Witam ponownie. Idziemy dalej. Hulana. Ruana po prostu, no. Przyłączyła się do nas Ruana.
Good choice.
A co Ruana posiada? Posiada krótki łuk, który zadaje jeden K plus jeden. Jako elf weźmiemy łuk i strzały. Ruana posiada także tasak. jeden K plus dwa. jeden i minus dwa do obrony. Do ataku nie ma. zero. I minus dwa do obrony. Strzał, co to? cztery bełty. dwadzieścia strzał. Ruana jest agresywną wojowniczką. Włączamy jej atak. A sobie spokojnie obronę. Idziemy. O, idzie nasz przyjaciel Bredo Bento. Ruana by chciała zapolować na niedźwiedzia na pewno. No, ja bym wolał trochę pochodzić, pooglądać. Drwalk Nebor. Drwa, Drwalk Nebor. Hej!
Hey there. What's up?
Co słychać? E, rąbanie drewna cały dzień to ciężka robota. Pewnie masz muskuły jak niedźwiedź. Natura ludzka, ale elf ma chyba akurat słabą cechę, umiejętność natura ludzka. <clears throat> Pewnie, że mam, w końcu pochodzę z rodziny drwali. Chcesz trochę drewna wiązu? Dobrze się w nim struga, tylko trzeba mieć wprawę. Bardzo chętnie poproszę. I co? Dostałem jakieś drewno wiązu? Tak. Dwie gałęzie wiązu. No to super. Idziemy dalej troszeczkę. O, co tu? Siekiera. Tak. Pniaki. Rzeczka. Hej! Ile tam będziesz tak łaził nad tą wodą? Mieliśmy iść na niedźwiedzia.
O kurcze, Ruana aż wyrywa się do boju. O, co tu jest za tymi kamieniami? Aha. Dosyć czysta woda. Nawet się odbijam w niej. Elfie, jak długo masz zamiar łazić po tym brzegu? Chodźmy już na niedźwiedzia. Na niedźwiedzia. No tak, obiecałem ci, żebyśmy poszli na niedźwiedzia. Dobrze. To chodźmy na tego niedźwiedzia. Fajny masz łuk, sprawdzę go, ale mały jakiś. Nie podoba ci się mój łuk? Nie, jest całkiem fajny. Pewno dobrze się nim strzela. Będę mógł spróbować? Jak już go wziąłeś sobie, to sobie nim postrzelaj. Nawet dosyć dobrze wyważony. No to idziemy na tego niedźwiedzia. Taki dosyć lekki ten twój łuk. Co za cymbał. Ja mam z nim chodzić. Niedźwiedź go pożre. Co za elf mi się trafił. Jakiś ogląda przyrodę, no. Chyba wszystkie elfy tak mają. Niecierpliwa ta Ruana. Pewno chciałaby tylko walczyć i walczyć. A tu jest tak pięknie. Po co gdzieś iść i walczyć? Elfie, no szybciej, no. Bo ty chodzisz jak ślamazara. Idę już, idę, no Ruano, no. Nie widzisz, chodź. Oho! Jacyś ludzie stoją na moście.
I'm sorry I can't help you.
A, mówią coś.
Guess you should have taken better care of your master.
Przykro mi, nie mogę pomóc, trzeba było.
Believe it. You only
Nie do wiary, chyba nie wiesz, kto to jest jego szanowność Rokrum Montagnus.
his Montagonus is.
You'll have to speak to someone else about this.
Myślisz o tym, o, musisz o tym porozmawiać z kimś innym.
I have my orders.
Just leave it. This stubborn blockhead just can't understand the delicacy of the matter.
No to daj spokój, ten kołek nie pojmuje delikatności sytuacji.
Crying about it won't help, my boy.
Płacz nic ci nie pomoże, chłopcze.
For your sake, you find your master before the robbers do.
Życzę ci, byś znalazł swego mistrza, zanim zrobią to bandyci.
Aha. Pewnie coś dla nas. Dwóch chłopców.
Pardon, but have you seen our master Recorium? He's a spellcaster, and he was wearing a pointed hat and a pretty robe. He's been missing since yesterday.
Nowicjusz Notel. Przepraszam. Wiesz może, gdzie jest nasz mistrz Rekorium? To czarodziej był w szpiczastym kapeluszu i zielonych szatach. Od wczoraj nikt go nie widział. Nie, nie przypominam sobie. Prawdę mówiąc, imię też nie brzmi znajomo. To są magowie, mają tutaj symbole magiczne lub jakiegoś boga magicznego. Chłopcy, uczniowie. O, księga. I mieszek do oberżnięcia dla złodzieja. Rzezi mieszek. Nie przypominam sobie. Naprawdę? Najwspanialszy Rekorium Muntagonis to jeden z arcymagów Awenturii. Magister nadzwyczajny i spektobil honoris causa festu. Do tego powiernik Encyklopedia Sauria i nie rozumiesz ani słowa, prawda? Mistrz słynie z badania gadzich i smoczych konspiracji zagrażających cywilizacji. To wielki uczony, zaginiony, pewnie błąka się gdzieś w dziczy. Widzę, że się od niego martwicie. Jesteście jego uczniami? Tak, bo za tym próbujemy go upilnować. Jego magnificencja nie jest najmłodszy i czasem bywa roztargniony. Prawdę mówiąc, bardzo roztargniony. Możesz go poszukać? Mogę. Gdzie go ostatni raz widzieliście? Nowicjusz Rufus. Też adept magii. Ta, ta księga się trzyma tutaj, na tym pasku. Zgłębialiśmy w karczmie miejscowe tradycje i raczyliśmy się jasnym ferdockim, kiedy nagle zniknął, znaczy mistrz Rekorium. Jasnym ferdockim? Dokładnie rzecz biorąc złocistym ferdockim, wspaniałe piwo szczyt gerethańskiego piwowarstwa.
No to godzina spędzona przy tym pi... nad tym piwem to godzina dobrze spędzona. Nie mogliśmy tylko się zgodzić, czy posmak przypomina nam... Dobra, dobra. A wiecie, w którą stronę udał się Rekorium? Karczmarz wspomniał, że mistrz Rekorium mamrotał coś o zbieraniu ziół i udał się w stronę mrocznego lasu. Nie mówił nam nic, nim wyszedł. Odwróciliśmy się na chwilę i już go nie było. Pewnie trunki odwróciły waszą uwagę. Zobaczę, co da się zrobić. Uaktualniono zadanie zaginiony mak, a ten pije. Pijak, normalnie piwosz. Gdzie to piwo schowałeś? Nie podzielisz się z kolegą? Niech cię Hesinde chroni, a i nie wspominaj przy mistrzu o żadnych wężach, gadach, smokach czy innych łuskowatych stworach. Bo tylko niepotrzebnie się podekscytuje. Będziemy tu na ciebie czekać. Może w międzyczasie zdołamy zidentyfikować ten dymny posmak. Ten dymny posmak. Mm, ludzkie zwyczaje. Ale tu ładnie. Idziemy czy nie, elfie? No już, już, idziemy. Rondro. Ja chciałem powiedzieć Ruano. Przez mostek. O, te liście gdzieś płyną wszystkie. Ciekawe gdzie. A w tą stronę jak wygląda? Aha, z tej strony nadpływają. Elfie! No przecież idziemy, Ruanono. Aha. Tam sobie wieśniacy rozmawiają pod drzewkiem. O. Motylki latają. Super. Elfie, las jest tam. Mam jest mroczny las w tamtą stronę. W tamtą? Tak, w tamtą. Dobrze. Idziemy. Sprawdzę tylko, czy broń... O, dobrze. Mhm. Mam chyba nawet dwadzieścia strzał. Dlaczego wyskakujesz do przodu? O, strażnik idzie. Ale ma kolczugę. Idziemy, idziemy. No już nie patrz się tak na mnie, Ruano.
O, tu jest ładnie. Jakie kamienie. Uuu, diabelski kamień to się nazywa. Wiedziałaś o tym? Ruano. Aha. Idziemy do lasu, twojego ulubionego mrocznego lasu. O, Ruana jest gotowa do boju ze swoim tasakiem. Ale jest normalnie pozycja bojowa, non stop. O! Jakieś zioło znalazłem. To jest... Tak, pozłotka. Zaraz sprawdzę, czy potrafię ją zerwać. Ruano, zbieram zioła. Ale nie udało mi się zebrać nic, bo jeszcze mam... A tutaj co jest? Słabą znajomość zbierania ziół. Niestety delikatne zioło i... No zobacz, co z niego zostało. O.
Hey, you! Be careful. It's not safe in the dark forest. Wild animals and robbers are on the loose there.
Ej ty, uważaj, w mrocznym lesie jest niebezpiecznie. Grasują tam dzikie zwierzęta i bandyci. Dziękuję za ostrzeżenie. Damy sobie radę, ale damy sobie radę. O, jaka dzida. No. Włócznia czy coś. Ojej. Aha. Elfie, no idziemy wreszcie do tego lasu. Przecież mieliśmy iść do mrocznego lasu, to jest tędy. No wiem, wiem, na niedźwiedzia idziemy, no. Trochę się tylko tak rozleniwiłem, bo tutaj tak ładnie, zobacz, jakie słońce świeci, chmury. No wspaniale tu jest. O, zapisano grę. Ruano, lecimy. Czuję, że tu jest dużo ziół. Wiesz? Ruano, tu jest dużo ziół w okolicy. O! Jest nawet sarenka.
Aha. Dziki. Hmm. To przy, przywołamy. Wilczy szczur. Dzikie zwierzęta. Aha. Atakują nas. Ruana. O ja, mój szczur jest ranny.
For Amazon pride.
Ruana, co ty tu robisz? Do ataku.
Avenging Kirkham. Drink blood, my sword! For Rondra!
Mm, przyzwany wilczy szczur dostał już cztery poważne rany. Zaraz padnie. Już ledwo żyje. Już padł. Wycofujemy się lekko. Na szczęście Ruana atakuje. Przyzywamy drugiego. O, ładnie. Rzeczywiście ma kobieta wprawę w walce. Drugi obrońca przyzwany. I strzelamy w tego bliższego. Zaraz stracę wszystkie strzały, no nie można strzalować w tego dzika. O, tamten z tyłu. Tamten z tyłu już prawie pada. Zrobimy leczenie na... no... przyzwanego szczura. Nie zdążyłem go wyleczyć, padł. Co to? Grom. No to rzucimy grom na to coś. Chyba nie zdąży. No i w ten sposób pierwsza walka za nami. Walczyliśmy jak oczywiście początkujące cieniasy. Dwa wilcze szczury padły. I w tym miejscu nagrywamy i kończymy ten odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie.